Strażnik miasta to jest taka osoba, która pilnuje w mieście, żeby był porządek, żeby nie było wypadków, żeby ludzie nie było włamań na przykład do domów.
To jest taka osoba, która pilnuje na przykład, żeby ludzie nie jeździli za szybko i żeby nie było wypadków.
Policja na przykład musi jeździć po mieście, po całym mieście i patrzeć w każdy kąt, czy nie ma na przykład, nie wiem, ktoś nie próbuje czegoś zabrać, włamać się. Moim zdaniem to jest ciężka praca.
Dzisiaj w budynku naszej jednostki policji gościmy najmłodszych zgierzan, które uczestniczą w konkursie organizowanym m.in. przez telewizję Centrum i zgierskich policjantów. Konkurs dotyczy jednej z kreskówek, którą emituje kanał Polsat Jim Jam. Bajka nosi tytuł Strażnicy Miasta. Dzieci mają za zadanie wykonać dowolną metodą rysunki głównych bohaterów tej bajki. Jak również podczas tego konkursu rozmawiamy z dziećmi na temat szeroko rozumianego bezpieczeństwa. Rozmawiamy z dziećmi na temat bezpiecznego poruszania się po drodze, na temat właściwych postaw przy kontakcie z osobą obcą, na temat metod spędzania wolnego czasu, bezpiecznego wolnego czasu, o tym, gdzie dzieci mogą się kąpać, co robić, jak spędzać wolny czas, by być bezpiecznie, by zachowywać się bezpiecznie. Nie ma wśród dzisiejszych uczestników osób przegranych. Wszystkie dzieci otrzymają nagrody. Główną nagrodą jest plecak. Zwycięzcę wyłonimy poprzez losowanie.
Kacperku, powiedz mi, na jakim światełku możemy bezpiecznie przejść na drugą stronę?
Na zielonym.
Świetnie, a na jakim światełku bezwzględnie musimy stać i czekać na bezpieczne przejście?
Na czerwonym.
Świetnie, bardzo ładnie. A powiedz mi taką rzecz. Sygnalizator z trzema światełkami jest dla pieszych czy dla pojazdów?
Pojazdów.
Świetnie, dziękujemy. Tosia, Laura, idziemy drogą, nie ma chodnika. Którą stroną pobocza my jako osoby piesze możemy się poruszać?
O kurde. Chyba raczej lewą.
Świetnie, lewą stroną jezdni. A dziewczyny, wytłumaczcie mi, dlaczego lewą stroną jezdni? Jak wam się wydaje?
Bo po prawej stronie jeżdżą auta.
No nie do końca. Słuchajcie, lewą stroną jezdni idziemy dlatego, że...
Że z lewej strony jadą auta do przodu i my wtedy widzimy.
Świetnie, Tosia, bardzo dobra odpowiedź. Słuchajcie, idziemy dlatego lewą stroną jezdni, żeby widzieć wszystkie pojazdy, tak, które jadą w naszą stronę. A dlaczego to jest tak istotne? Jak wam się wydaje? Dlaczego tak bardzo ważne jest, byśmy widzieli te pojazdy, które jadą w naszą stronę?
Bo na przykład jakbyśmy szli tą prawą stroną, to auta jadą za nami i możemy ich, i my ich nie widzimy i mogą nas potrącić.
Świetnie, bardzo dobra odpowiedź.
Nie znamy tej bajki, ale policjantka tak, to jest ulubiony bohater.
W czasie wakacji trzeba wpajać dzieciom właśnie zasadę bezpieczeństwa.
Oczywiście, jasne, że tak. Jest tyle teraz zagrożeń, słyszy się o różnych dziwnych rzeczach. Należy wpajać, tak, uczyć dziecka, żeby nie rozmawiać z nieznajomymi, nie przyjmować żadnych zabawek od nich, żadnych słodyczy, Żeby nie, obcych psów nie głaskać, to też jest bardzo ważne. Myślę, że tak.
Pan tutaj wspólnie z dziećmi przyszedł, pan na co dzień jakoś uczy o bezpieczeństwie, stara się wpajać jakieś zasady.
Starszy syn to sam bardzo chętny jest do tego. Jak jedziemy samochodem, to sam zwraca uwagę na znaki, zna znaki już, większość znaków zna. Także on jest bardziej tym, sam jestem zainteresowany. Tak.
W czasie wakacji trzeba tym bardziej uważać na najmłodszych, prawda?
No trzeba uważać, tak. No są motory, rowery, też rowery stwarzają zagrożenie. Wydaje się, że nie, ale jednak tak. No trzeba dzieci pilnować ogólnie, tak?
Bartku, powiedz mi, kim według ciebie jest osoba obca? Kim jest osoba obca? Czy obca to osoba, którą znamy, czy nie znamy?
Nie znamy.
No właśnie, obcy to taka osoba, której nie znamy, tak? Nie znamy jej imienia, nie znamy jej nazwiska, nie wiemy, gdzie mieszka, prawda? A słuchaj, powiedz mi, czy wolno ci przyjmować jakieś przedmioty od osoby obcej? Chociażby cukierki, zabawki, wolno ci takie rzeczy przyjmować od osoby obcej?
Nie,
A dlaczego nie wolno?
bo to jest nieładnie.
Tak naprawdę nie wiemy, jakie intencje ta osoba obca wobec nas ma, tak? Dlatego nie wolno przyjmować żadnych przedmiotów od osoby obcej, tak? Od osoby nieznajomej. A słuchaj, co byś zrobił, gdyby była taka sytuacja? Bawisz się w piaskownicy, jakiś obcy człowiek podchodzi do ciebie i ciągnie cię za rączkę, a ty nie chcesz z nim iść. Co robisz?
Wołam mamę.
Tak, trzeba w takiej sytuacji bardzo głośno krzyczeć, tak? Franku, bawisz się w piaskownicy, kopiesz łopatą w piachu, natrafiasz na niewybuch z czasów II wojny światowej. Jakaś na przykład amunicja albo mina, właśnie, co robisz?
Dzwonię na policję?
A czy dotykasz ten przedmiot?
Nie.
Nie wolno, słuchaj, pod żadnym pozorem dotykać takich niebezpiecznych przedmiotów, bo nie wiemy, co to jest za przedmiot, tak? Czy to jest bezpieczne jakieś urządzenie, czy też niebezpieczne. A dlaczego nie wolno dotykać takich przedmiotów? Bo do czego może dojść?
No, bo może się coś takiego stać, że może wybuchnąć.
Dokładnie, może wybuchnąć w naszych dłoniach i może nam się stać wielka krzywda, prawda? Dlatego w takich sytuacjach, gdy natrafimy na taki niebezpieczny przedmiot, natychmiast alarmujemy o tym znalezisku swoich rodziców. Rodzice informują policję, policja informuje odpowiednią jednostkę pirotechniczą, która przyjeżdża na miejsce i zabezpiecza ten niebezpieczny przedmiot, tak? Pod żadnym pozorem nie wolno nam takich przedmiotów dotykać.
Wakacje to nie tylko zabawa, to także wiele zagrożeń.
Tak, dokładnie, zwłaszcza dla dzieci, bo często nie są cały czas pod opieką rodziców, co jest oczywiste, bo jest lato, jest ciepło, biegają po podwórku, bawią się przed domem, więc takie akcje są bardzo potrzebne. Trzeba dzieci uczulać na kwestie bezpieczeństwa i pokazywać im, do kogo mogą się zwrócić i w jaki sposób o pomoc.
Nagroda główna, plecak. Panie policjancie, bardzo prosimy o zamieszanie w szafie. Losujemy jedno, jedno tylko, tak? Czy pan zechce nam odczytać?
Cieszysz się?
Tak.
Co to jest w ogóle?
Walizka.
Gdzie będziesz taką jeździł?
Na wakacje i do Paryża.